Kochani, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chcę Wam wszystkim złożyć życzenia. Dzieciom, rodzicom, pracownikom i specjalistom. Życzę pięknej choinki, kolorowych bombek, gwiazdeczek, dużo prezentów pod choinką. Na stole wigilijnym dużo przepysznych ciast i ryb. Życzę też dużo odpoczynku, zdrowia, szczęścia, cudownego życia, dużo radości, miłości i spokoju w gronie rodzinnym. Ciepła w Fundacji Echo, gdzie jest podobnie jak w rodzinie. Życzę też szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego piątego, aby był lepszy niż ten stary rok.